Cześć, witam serdecznie, Marcinie.
Siemanko.
Jak samopoczucie przed wyjściem na panel?
W porządku. Nie ma jakichś większych emocji, ekscytacji, smutku.
Nie ma ekscytacji?
Tak, na razie jest jeszcze tak stabilnie.
Widzę, że tutaj chodzisz, pracujesz jako reporter cały czas, więc i zawodnik, i reporter, no słuchaj, odnajdujesz się świetnie w tym wszystkim.
Praca na, praca na dwie zmiany.
No właśnie, jak ty to godzisz?
Może kiedyś tobie też będzie dane zawalczyć i będziesz miał okazję zobaczyć. Nie jest to łatwe, ale dajemy radę. To nie jest nasza pierwsza relacja, którą kręcimy podczas mojej konferencji, bo bodajże trzecia chyba.
Mhm.
Albo trzecia, no. Więc i jakoś to fajnie, ja, znaczy nie jakoś to fajnie wyszło, fajnie to wyszło.
Jak czujesz się po tym face to face z Piotrem?
Dobrze, nie było inaczej niż się spodziewałem. Spodziewałem się, że taki będzie przebieg tego, tego programu i nie pomyliłem się. Ludzie nie za bardzo przepadają za moim przeciwnikiem. Nie dziwię się wcale. A ty?
A
Dziwisz im się?
ludziom?
Mhm.
Nie chcę komentować tego, wiesz? To, to mam takie podejście, że, że nie będę komentować.
No dobra. Dlatego cię specjalnie zapytałem, żeby cię skonfrontować.
Nie, nie, nie chcę komentować.
Spoko.
Natomiast y, powiedz, bo Piotr w pewnym momencie wyszedł. Y, myślisz, że psychicznie y, po prostu nie dawał rady?
Myślę, że na pewno.
Y, a też y, chyba y, jakby ściągnął to troszeczkę, bo ludzie pisali w komentarzach, że drugi Fabijański. Jak ty y, właśnie byś to ocenił, że jakby jak jeden zawodnik już wyszedł i nie dostał konsekwencji, to co, każdy teraz będzie wychodził?
Mhm. Mhm, tak. Ja, tak, ja, mi się zdawało, oczywiście tego nie wiem, że Piotr miał, y, po prostu sobie to przygotował wcześniej, bo wiedział, że będą bardzo nie, nieprzyjemne telefony i po prostu stwierdził, że pierwszy, to był pierwszy telefon Natana i już był naprawdę mocny y, i po prostu stwierdził, okej, może faktycznie to jest, to jest sposób, żeby się wymiksować z tego. Ale został szybko przywołany do porządku i wrócił, prawda?
A myślisz, że Natan y, jakby faktycznie uważa, że Piotr jest jakby najgorszy w tym wszystkim i ma złe zdanie o nim, jeżeli chodzi o moralność, czy po prostu chce sobie wykrzyczeć walkę tymi zaczepkami?
Y, ciężko mi stwierdzić, co on, o czym y, myśli Natan. Y, wydaje mi się, że jakiś tam na pewno ma y, antypatię do, do Szeligi. Y, no bo to widać, tak. Y, czy chce wykrzyczeć walkę? No myślę, że to nie, nie jest zbyt korzystna walka dla niego. Myślę, że on właśnie powinien y, mierzyć się z przeciwnikami pokroju przeciwnika, z którym mierzy się teraz, czyli hejtera, y, i budować swoją pozycję i swoje umiejętności. Dopiero, dopiero potem może y, myśleć o przeciwnikach troszeczkę większego kalibru, a czego by nie mówić o Piotrze, to jakieś tam zagrożenie w walce stwarza.
A powiedz, czy dzisiaj na konferencji planujesz atakować w jakiś sposób Piotra, czy już chcesz mu dać spokój?
Wyjdzie w planie. Nie, nie mam nic przygotowanego, więc, więc po prostu wyjdzie wyjdzie spontanicznie.
Spontanicznie.
Taki mam game plan zawsze, nie szykuję się do programu, jestem zbyt leniwy.
Zbyt leniwy jesteś? No co ty?
Tak.
Tu jesteś reporterem, tu zawodnikiem i leniwy.
Nie, albo tak, albo po prostu nie mam czasu, więc...
Ale myślę, że po prostu też...
Słuchaj, ale do, do mojego programu też się nie przygotowuję. Jedyne, do czego się przygotowuję, to walki.
No i bardzo słusznie, że się przygotowujesz do walk, natomiast do programu po prostu wychodzi ci to spontanicznie, na freestylu i po prostu masz talent.
Tak, tak, tak. Dokładnie, dokładnie. Talent. Lubię dużo gadać.
No i bardzo dobrze, bardzo dobrze, że lubisz dużo gadać. A powiedz mi, jak ty obstawiasz walkę wieczoru Arkadiusz Tańcula versus Amadeusz Ferrari? Kto wygra?
Ciężka do typowania walka. No, naprawdę ciężka do typowania walka, bo yy, wydaje mi się, że Ferrari, że Ferrari będzie bardziej stawiał na stójkę, a Arek na jiu-jitsu i zapasy. I wydaje mi się, że będzie w stanie y, Amadeusza unieruchomić i może go przeleżeć i wyciągnąć tą decyzję z tej walki, ale Ferrari na pewno będzie chciał mu urwać głowę. Więc dla widowiskowości chciałbym, żeby wygrał Ferrari.
A powiedz, ty byś z Arkiem chciał zawalczyć, no bo on też miał takie aspiracje właśnie do K S W, żeby przejść i pokazałbyś mu, że się nie nadaje do tego, albo że się nadaje?
Nie, już nie chcę z nim walczyć, ponieważ Arek powiedział, że nie chce ze mną walczyć, potrzebuje dwa lata, żeby się do mnie przygotować.
Mhm. Okej, czyli uważa, że jesteś zbyt mocny.
A ja, ja proponuję, jeżeli tak dużo mu to potrzebuje, może nie wróci na sterydy i wtedy mu szybciej te przygotowania pójdą.
Czyli e, jak...
O, możemy to zaproponować, jak go zobaczę. Może na panelu.
O, no to możesz zaproponować, oczywiście, że tak. Natomiast y, myślisz, że Arek sprawdziłby się w K S W, czy to nie jest dla niego?
Nie, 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 nie. Myślę, że y, długofalowo bardzo źle by to wpłynęło na jego zdrowie, ponieważ by obiłby go każdy tam.
Aż tak?
No, z aktualnych zawodników w kategorii osiemdziesiąt cztery myślę, że tak.
A y, powiedz, czy ty y, jakby na, <laughs> na dzisiejszą konferencję już się...
Ja byłem zawodnikiem w kategorii sześćdziesiąt sześć i on się boi do mnie wyjść.
No właśnie.
No właśnie.
Y, więc będąc zawodnikiem w K S W tam y, jakby jak, odszed-, jak odszedłeś, jak zostałeś niby zwolniony, nie wiem jak to tam było dokładnie, rozstaliście się, ale macie dobre relacje, czy nie?
Rozstaliśmy się. Okej, nadal oglądam ich galę, nadal kibicuję.
Ale y, masz żal o to, że tak się stało?
Nie, nie mam, nie. Ja myślę, że to była naturalna kolej rzeczy. Myślę, że to był taki fajny, fajny, dodatkowy smaczek tego pojedynku z Kuszem. Może to właśnie Kawul powiedział, że jak przegram, to jestem zwolniony. Ja to przyklepałem, tak, więc, więc wszystko było zgodne.
Mhm. Czyli zgodziłeś się na to po prostu.
Tak, oczywiście. Powiedziałem, że jeżeli przegram, a mnie nie zwolnią, to sam się zwolnię. I zrobiłbym to.
Okej. Ale wtedy w tamtym momencie przed walką y, czułeś, że jednak ty jesteś faworytem i to ty, ty wygrasz, prawda? Raczej nie myślałeś o przegranej.
Yy, czułem, że to ja wygrałem. Czułem, że to ja wygrałem. Yy, ostatnia walka Kusza pokazała, że w innych, w, tak, z Dominikiem Zadorą, którego pozdrawiam serdecznie, że walka w innych zasadach niż boks w dużych rękawicach nie, nie sprzyja mu.
Z Zadorą. A jeżeli chodzi właśnie o...
Podejrzewam, że gdyby nasza walka odbyła się w małych rękawicach, wyglądałoby to podobnie.
A jakby zgodził się zawalczyć z tobą w M M A, to jakby się to skończyło?
Odpowiedz sobie sama.
Chciałabym od ciebie usłyszeć tą odpowiedź.
Szybko i brutalnie.
Brutalnie.
Tak. <laughs>
Ty, ty go jednak nie darzysz żadnym szacunkiem ani sympatią, prawda?
Jest mi, jest mi obojętny.
Tak?
Totalnie.
A nie czujesz tej nienawiści do niego?
Nie, nie czuję. Ja do nikogo nie czuję nienawiści.
A do Piotra?
Absolutnie.
Czyli ty jesteś pokojowy chłopak.
Zwisa mi, on nie, nie, on mi zwisa po prostu. Nie myślę o nim, więc tym bardziej nie darzę go nienawiścią. Nienawiść to jest tak skrajne uczucie. Nie wiem, czy kiedykolwiek kogoś nienawidziłem.
A powiedz, czy ty z Piotrem dzisiaj porozmawiasz jako reporter Sixpacka?
Nie, absolutnie nie.
A dlaczego nie?
Po poprzedniej walce rozmawialiśmy, ale po tym, co się wydarzyło, nie mam zamiaru dawać mu żadnej przestrzeni w mediach.
Ale mówisz o całej sytuacji...
Tak, po, nie, po naszej pierwszej, po naszej walce pierwszej rozmawialiśmy, nawet na kanale Sixpack jest ta rozmowa. Znaczy, <clears throat> wystąpił w relacji. No ale teraz po tym całym skanda- skandalu obyczajowym, tak, jak grzecznie można to nazwać, no to na pewno nie.
No dobra, a powiedz, czy ty czekasz na jakąś walkę, jeżeli chodzi o sobotnią galę? Oprócz swojej.
Tak.
Oprócz swojej.
Oprócz mojej, tak, walka Piotra Tyburskiego z Zadymą, ponieważ pierwszy pojedynek był naprawdę ekscytujący i niewiele czasu zabrakło. Tomek zaczął przeważać w tym pojedynku, przechylać szalę zwycięstwa na swoją korzyść. Poza tym walka Amadeusza Ferrari jest również interesująca z Arkiem Tańculą. Walka Alberto i Księżniczki, czyli starszego z braci Tyburskich. Kurde, nigdy nie, zawsze mówię, że jest starszy, a nie, tak do końca nie wiem, który z nich jest starszy, bo to chyba minuty ich dzielą, yy, czy sekundy, więc yy, napiszcie w komentarzu, jeżeli się mylę.
Mhm.
Yy.
Piszcie.
Walka dziewczyn, pomimo yy, tego, że trochę przenika pod radarami, według mnie jest bardzo ekscytująca, no bo Dominika Rybak pokazała już bardzo fajne umiejętności w poprzednich walkach, a Szeja według mnie ma bardzo duży potencjał.
No bo to tak...
Nie chcę tutaj rzucać jakichś dużych słów, ale wydaje mi się, że gdyby może zająć się tym profesjonalnie, może mogłaby pójść nawet dalej niż freak fighty, ponieważ poziom kobiecego M M A nadal rośnie, ale, ale myślę, że nie jest jeszcze tak wysoki jak męskiego M M A. Oczywiście nie mówię tutaj o wszystkich, są wyjątki.
Ale też myślę, że ma...
Są wyjątki, znaczy to jest dużo bardzo dobrych dziewczyn, ale, ale jeżeli chodzi o ten niski, niższy pułap, myślę, że przy dobrym przygotowaniu i przy odpowiednim e, zebranym doświadczeniu mogłaby sobie poradzić.
Ale też myślę, że...
Oczywiście nie skreślam tutaj Dominiki Rybak, absolutnie.
Mhm. Myślę też, że jest duży, duża możliwość wejścia jako kobieta do tych sportów walki, bo jednak mamy takie przeciążenie mężczyznami, a mało jest tych kobiet, które walczą i
Mhm. A szczególnie wyrazistych kobiet, które też, no, że tak powiem, Ekscytują publiczność.
Czy ty masz na myśli kogoś, kto, y, nie wiem, w K S W, z K S W na przykład, czy z jakiejś... Y, fe...
Czy mógłby przejść do freak fightów kogoś?
Jeżeli chodzi o kobietę.
Na pewno jest kilka dziewczyn w K S W, które się dobrze pokazują i myślę, że spokojnie mogłyby sobie zawalczyć tutaj, skoro my, mężczyźni, zawodnicy przechodzimy. Myślę, że to jest kwestia czasu, kiedy zobaczymy pierwszy transfer do...
Ale masz jakieś nazwisko y, w głowie?
Nie, absolutnie, na, na, na tą chwilę nie.
Dobrze, to Marcinie, poproszę cię, jakby to był Piotr Szeliga, co byś mu powiedział?
Nic właśnie. Nic.
Czyli po prostu patrzysz w kamerę i...
I jestem zażenowany.
Okej.
Czyli tak, będę wyglądał zażenowanego.
Tak to wygląda. Dziękujemy bardzo, dziękuję bardzo, Marcin.
Dziękuję bardzo. Tak, dzięki wielkie.
Trzymaj się.